Dobra, nagrywam trochę. Gimbala kupiłem też. Używałeś kiedyś? Nie jest trudny w obsłudze, chociaż to już jest taki sprzęt, który ma dobre kilka lat.
Mhm.
Ale to z tym to już ewidentnie też będziesz latał, bo musisz, wiesz, to nauczyć się, nie? Jeszcze.
To było czy dalej?
Nie, jeszcze.
Tam dalej coś.
I ten. Zobaczymy.
Muszę jeepa kupić.
Musisz, Patryk, TikToka założyć. Kurczę, jak ciemno. Musisz TikToka założyć. Ten. Jakieś rolki jeszcze z tego nagrywać. Musisz, Patryk, się trochę pobawić z telefonem. Trzeba to rozpromować, wiesz?
Mhm.
Jak widzę jakiś tam... Dobrze, że mamy Jeepa, tak.
To no auto.
Opel Jeep.
Myślę, że Mercedesem nie przyjechali, to byśmy nie wjechali.
O jest. Jest. O, jak tu padało. <laughs> Już w ogóle.
Ciekawa droga. Dużo tych ciężarówek właśnie.
No właśnie, mocno rozjechane, nie?
Tu.
Łohoho.
Oj,
Na grzyby.
no, w sumie to tak, no, z daleko.
Ładny lasek, nie?
Mhm.
O jest. Ale zaśmiecone też jest. Grubo.
O, ale auto stoi jakieś, patrz.
No.
To jeszcze ile? 2 kilometry.
Matka.
Korzenie, nie?
Wszędzie. O!
Było? Tu nikt nie leży, to jedziemy dalej.
Nikt nic nie słyszał. To najważniejsze. No dobrze, że jest ładna pogoda. Bo byłoby cienko.
Gdzie to?
A tutaj gdzieś, patrz. Tutaj. <laughs> No chyba tutaj w lewo, nie?
Jeszcze 1,5 kilometra.
O!
Gdzie no to nie?
Zapowiada się ciekawie.
Ofer domu.
O! O jest! Wow, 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 wow.
Patryk to jest szalony.
Jak nam za to setka lajków nie wskoczy, to ja już nie wiem za co. Po prostu mówię ci.
Zbieramy na wahacze do Opla.
<laughs> Trzeba zbiórkę zorganizować.
Ojej. Oj. Oni tu rajdy robią tymi jeepami, a ja jadę, jak przez siebie ja się nie działo.
Wow, wow, wow.
Jak enduro, no. Normalny dzień.
Znowu kolejny film, który będzie ten. O jest. O jest.
Ty, to się dzieje.
Grubo. Znów będę musiał pikać. Ojej, uważaj tu na dziurę. O jest. O. Znów kolejny filmik, który nim wyjdziemy z auta, to będzie miał 10 minut jechania po lesie.
Content podróżnicy.
<laughs> Tak, no ale widoki, no. Wiesz, oni sobie siedzą, herbatkę piją albo na toalecie siedzą. O jest. A my tutaj, no która, koło 11 jest, nie? O.
To jest to?
Nie, ale jest coś jeszcze dodatkowego. No tak, w lesie taka chałupka. Tylko baby Jagi brakuje. Kurczę, jeszcze zahaczymy pewnie.
Co takie małe? Małe.
Malutko. Jak będziemy wracać, to zahaczymy o to może, co?
Mhm.
Obstawiam, że to będzie jedna... Ojej, uważaj. Bo obstawiam, że to będzie jedna droga.
Patrz, domy.
Jak oni tu mieszkają?
Ale czekaj, to jest niemożliwe, musiała być jakaś droga tutaj. Albo jakaś prywatna pozycja.
To znowu?
Nie. Tam jakiś kemping, a może też opuszczony, nie, bo ubrania są.
Nie. Ale tak no.
No to widać, że ktoś leciwy tu mieszka.
Ciekawie wygląda.
No, łysy.
Żyją. O. Jeden z lokalców nas zmierzył. Na 1000% ma ksywkę łysy. Zgadnijcie dlaczego. Tak, bo ma ogolone... A no tak, nie mogę tego powiedzieć. Znowu będę musiał wycinać. O, red, red. Ty, ale może są działki, jakiś paczek i domek, ty.
Gdzie?
No kurcz.
35 metrów. A nie, co?
Co ty?
20.
No, 400 metrów nam zostało. Super. Jeszcze mikrofonu nie podłączyłem, mogłem podłączyć. W drugą stronę podłączę. To będzie lepiej słychać. Ej, no ale widoczki ładne. To jeszcze będę mógł wykorzystać w tych materiałach o zamkach.
Mhm.
Że ktoś podróżuje, nie? Lasem, borem. A tutaj słup wysokiego <laughs> napięcia w średniowieczu. Okej.
Goście na ciągniku.
Tak.
Są jakiś domek.
To będzie tutaj za tymi krzakami gdzieś w prawo.
Stoi.
Gdzie? A jest. Tak, gdzieś tutaj na chama stajemy, nie? Okej.
Tu na lewo stary ci ta szopka.
No, no. Ładnie wygląda. Dobrze, że tych liści nie ma, to będzie lepiej widoczne. No i idziemy. Używamy gimbala.
Pierwszy test.
Tak. Może nas ostrożnie nie wygoni, nie posioną.
Bez mikrofonu, ale będzie słychać. Spokojna okolica.
Problem jest z mikrofonem, bo kupiliśmy mikrofony, ale do gimbala nie pasują, bo jest źle wyważony. Więc jak nie będziemy gimbala używać, to będziemy podpinać mikrofon. Zobaczymy. Najpierw przejdziemy dookoła.
Mhm. No na zdjęciach był otwarty, nie?
Dzisiaj oficjalnie jest.
Wolniej, wolniej.
Tędy czy? Tędy.
Przejdziemy może z lewej, nie?
Tutaj?
Tak jest.
Ale tam przy murze, nie?
Nie aż tak, tam wrócimy.
Mhm.
Najpierw bryłę, żebyśmy złapali, nie?
Mhm.
O, zobacz. No, mocno już zniszczony. Czekaj, trochę do góry. No, mhm. Aha.
Nie ma czasami tego zbliżenia? 0 z 1.
Niby tak, ale za chwilę i tak podejdziemy tam, nie?
Mhm.
Dobra, i teraz bliżej muru.
Może tędy.
Do środka zajrzyj też.
Uj, uj, uj.
Jeszcze krzyż. 1828 rok. Czyli za 4 lata będzie miał stówę. Dawny po niemiecki, po ewangelicki raczej
Kościół.
kościół. I zobacz do góry.
Ja bym wszedł do środka bez otwarcia.
Wejdziemy. Ale oczywiście mega ostrożnie.
No. Powoli z głową.
Dobra, przejdziemy tutaj, przejdziemy z lewej.
Trzymaj teraz, trzymaj. Zmiana. <laughs> Z prawej może. Z lewej przejdziemy?
No, zobaczmy. Wow, <laughs> ale żem po twarzy dostał. Muszę krzaki minąć. Jaki?
Nie ma tutaj, nie?
Ewidentnie. <clears throat> Porób tutaj fotki takie, jak nim jeszcze wejdę, to też wstawimy na Face'a. Można powiedzieć, że te jesienne kolorki dookoła jeszcze dodają mu takiej, no nie wiem, aż mi słowa uciekają. Barwy to może nie.
Powoli, powoli. Głową.
Bardzo ciemno.
Tutaj przodu zrobić.
No jak widzicie, tutaj trzeba mega uważać. Strop niestety zawalony. O, ostrożnie, mega ostrożnie, nie? No i co? Z tego co wyczytałem podczas... Proszę?
Barbarossa.
Tak. Podczas drugiej wojny światowej tutejszych Niemców przesiedlono, można powiedzieć, Niemców osadników, tak warto dodać, przesiedlono bardziej w kierunku Radomska z uwagi na ich bezpieczeństwo. Jacy Niemcy byli, powiedzmy, zapobiegliwi. No i kościół po tym, jak Niemcy z tej miejscowości zostali przesiedleni, no od 44 sobie tutaj jest i niszczeje. Sama wieś podobnież bardzo mała. Tak patrzę tutaj na jakieś charakterystyczne elementy. Jeżeli chodzi o ruch kamery, to jeszcze musicie wybaczyć, bo dopiero się uczymy. Dobra, idziemy dalej. Oj. <clears throat> Żeby tutaj się dostać, No trzeba niezły kawałek lasu minąć. I no, trafiliśmy dobrze, że jest pogoda jaka jest, czyli nie jest ulewnie, bo inaczej byłoby dość krucho. Widzicie dawną ramę okienną. Tutaj widzicie brak dachu nawet w przedsionku. Zobaczymy. Do dołu. Schodami.
Takie ładne drzwi.
No.
No w jakim stanie, nie? Mimo dachu nie ma, a drzwi w ładnym stanie.
Po tylu latach.
No dobra. To jest ławka do spowiadania się, widziałeś?
Jeszcze nie, tylko w internecie na zdjęciach. O, tu był jakiś metalowy a nie, nie metalowy, taki drewniany. Tak jak tutaj. Ale albo się komuś podobał, albo odpadł ze starości, nie?
Kielich.
No, tak jak tutaj.
Mhm.
Resztki okien, ewidentnie nie witraży.
Drzewo.
Dobra, mówisz, że powoli, tak? No, czy ja tu przejdę?
Bliżej prawo.
Okej. Ciekawe to, patrz. Czemu tam są drzwi? Czyli co, tutaj musiało być jakieś zejście, nie?
Albo organista tam miał.
1000%, ale...
Tam jest wejście po prawej stronie.
A, czyli tu był jeszcze jeden ten pokoik nad tym. Po czymś chodzę, ale nie wiem po czym. Oprócz tego, że milion desek.
Pożegnałeś się?
W ewangelickim nie muszę chyba. Ale się lepiej przeżegnać. Dobra, wyprostujemy.
No, tutaj dość niebezpiecznie. Pękający, no jakby to na łeb spadło, to nie byłoby co zbierać. Tutaj nie stoimy nad tym, na bank. Przejdziemy tam
Dobrze, to jest w kształcie łuku, to przynosi większe obciążenia.
na środek.
To jest mniej prawdopodobne, że spadnie.
Ale wciąż to prawdopodobieństwo jest, nie?
No czekaj,
Dobra, to ja idę pierwszy, a ty za chwilę dojdziesz. Czekaj, tylko wyśrodkuję. Dobra. O, dach. Oho. Chodź bliżej, Patryk, chodź bliżej. Oj.
O tym mówiłem, nie?
Mhm. Klęcznik. Coś ala.
Bez odpowiedzi.
Czyli co, gościu po środku sobie siedzi, a ty obok klęczysz, tak?
Mhm.
No, okej. No, smutno się na to patrzy.
Ołtarz to tak
No.
prymitywny, nie?
Ludowy taki, nie?
Mhm. Mało zdobie.
Co jest na tym krzyżu? Oczywiście nie dotykamy tego. Suszone kwiaty?
Mhm.
No one mogą mieć kilkadziesiąt lat, te suszone kwiaty.
Tam na środku musiał gdzieś obraz.
Tak. Tak patrzę, bo tu jest ramka. Oj. Ale to chyba nie ten. Tutaj na... Oj. Trzeba przekrzywić.
No,
No nie, raczej nie to. Chociaż... Nie wiem, Patryk, może i to.
w sumie może nie będziemy.
Nie, może lepiej nie.
<laughs>
Ale co by nie powiedzieć, nie czuję tutaj jakiejś złej energii czy coś, jakiegoś niekomfortowo. Tylko ten dach mnie niepokoi, wiadomo. Patryk się zna na dachach, także <laughs> ja patrzę i widzę dach, który nie wygląda dobrze.
Widzisz te pręty? Trzymają konstrukcję w całości.
Myślisz?
Tak, no. Tak mi się wydaje. Z innego powodu. No na pewno. Właśnie pręty.
Także mamy specjalistę od dekarstwa.
A nie, jednak były witraże, patrz, są kolorowe okna.
O, już zostało co prawda.
No, myślę, że nie tylko pogoda tutaj mogła pomóc. Czekaj, czekaj, jeszcze tutaj pokażę. No tu
Tu wygląda fajnie.
wygląda jak jakaś średniowieczna świątynia, nie?
No to okno wygląda słabo tutaj, teraz zauważyłem. No nic się u góry nie trzyma chyba.
To?
No. No nie trzyma się u góry w ogóle. No. Także ono jest... Chyba dołek się trzyma. Tak przymocowane.
I patrz, zabytek, nie? 1000%. Natomiast żadna ochrona tutaj zabytku nie działa.
Mhm.
Żadne zabezpieczenie tego. No po naszym filmie to ewidentnie powinni to zabezpieczyć z każdej strony, żeby się tu nie dało wejść. I tu w ogóle dziwnie wygląda, jakby coś w oknie było. Tutaj palcem pokażę. Tu.
Mhm.
<laughs> A tu kawałek tego drewna, no.
No.
No nie wiem. Widać, że raczej mała ta mała, jak się nazywa, wspólnota religijna. Potem ewentualnie jak doczytam, jak w latach 20., 30. wyglądała ludność, czyli ile było tutaj ludzi, to wam gdzieś informację dodam. Jak doczytam, to tak, a jak nie, no to wiecie. Tu pewnie były drzwi. Lepiej się, Patryk, przeżegnaj. Na wszelki wypadek. Dobra. Fotki porobiłeś, tak?
Mhm. Tam jakieś napisy.
Dobra.
Nie strzelam. Tam coś jest. Widzisz?
O, no, coś jest tutaj. Paluchem pokażę. Tu. Zrób może fotkę tego jeszcze. To może w jakimś programie graficznym to obrobimy. Przejdziemy jeszcze raz dookoła. Stąd spadamy.
Tak czy owak, pustostan, dawna świątynia poniemiecka, można powiedzieć. Osadnicy niemieccy tutaj się modlili i co? No nie zalecamy chodzenia ewidentnie w to miejsce, gdyż iż ponieważ mocno, mocno jest to niebezpieczne. Wierzba dachu, co teraz widzicie, jest dziurawa. No tutaj to wprost jest to zagrożenie życia, bym nawet powiedział. O dachówkach to nawet nie wspomnę. Dobra, leć pierwszy, Patryk, przejdź. Jak przejdziesz, to ja też przejdę. Dobra. Idziemy. Ostrożnie. Tu jeszcze z tej strony drzwi. Dobra. Przytrzymaj, Patryk. Przed siebie. To co, tak byśmy tu przeszli, zobacz. Tutaj.
No tędy. No,
O, smutny to widok. Smutny, smutny. Szkoda, no. No ale też nie ma co się, Patryk, dziwić, że po wojnie nikt nie chciał dbać o poniemieckie świątynie, nie? Po prostu ludzie pamiętali,
no krzyż na szczycie.
co Niemcy nawyczyniali. A jest krzyż. Nie wiem, czy widzicie na szczycie. No trzyma się jeszcze, ale to nie wiem, tak 10 lat i zostanie raczej co?
Drzewo musi mieć podobne co w ten kościół, nie? Myślisz? Bardzo, bardzo duży.
Drzewo. No drzewo jest faktycznie bardzo wysokie. Reszta to samosiejki. No musiało być oryginalnie. Gdzieś na jednej stronie widziałem zdjęcie tego kościoła, jak wyglądało w czasach świetności. Co prawda mega czarno-białe, ale postaram się ze źródłem tutaj je dodać gdzieś w tym momencie, żebyście sobie mogli porównać. No co, idziemy jeszcze kawałek, czy nam starczy?
No, schodzimy dookoła, nie?
To wracamy.
No, nie, nic się więcej nagramy.
Jak widzicie,
Ale spokojnie
nic tu nie widać. Na szczęście pole jest już obrobione, więc też
obrobione. Można się normalnie poruszać.
pan rolnik nie powinien być zły.
Ale jak jest ten, drzewa kwitną i tak dalej, w sensie mają ten liście, no to domyślam się, że jest słabo widoczne.
Fajnie, co z prawej strony drzewa, nie?
Czyli jakbyście chcieli dookoła obejrzeć, to tylko, no zimą raczej nie, patrząc na drogę, na dojazd, ale jesienią
Lepiej nie porą deszczową.
<laughs> kompletnie nie. Dobra, to co, to idziemy. Ciekawe. No to faktycznie powinno być zabezpieczone.
No tak, no. Ten dach kończyli, no.
Ale co ciekawe, tam nie ma nawet żadnej tabliczki, żeby nie wchodzić, że grozi zawaleniem czy coś takiego.
Porzucone po prostu.
Kotek biegnie. No, to tyle.